Well, what shall we talk about? Hmm?
Unit lost. Welcome back, Commander.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami kolejny odcinek z gry Command and Conquer Remastered. Ja już tutaj sobie pozwoliłem na początku, żeby nie tracić czasu i nieco przyspieszyć tą grę i misję, wybudować rafinerię, jedną, drugą. Jak widzicie, ok. Teraz musimy się cały czas bronić, budować budowle, jednostki, odkryć teren i wjechać mu, że tak powiem, do chaty.
Building.
Tutaj sobie trochę odsłonimy teren i zastanawiam się, czy nie robić tak, czy od tej misji, czy od kolejnych. W ten sposób, że jeśli na przykład nic się konkretnego nie będzie działo w danym momencie w grze, czyli tak jak teraz, że harwestery jeżdżą, zbierają Tiberium, my sobie odkrywamy teren, czekamy, aż coś się buduje, my będziemy w tym czasie tworzyć armię. Przeciwnik nas raczej nie będzie atakował, a jak będzie to sporadycznie, to czy po prostu w danym momencie nie ucinać filmu i dopiero pojawiać się, że tak powiem, w momencie, aż już będziemy mieli zbudowaną armię i będziemy wjeżdżać mu do bazy. Chyba tak będzie lepiej, bo wy nie będziecie patrzeć na coś, co praktycznie nic się nie dzieje. Dwa. Przyspieszy to trochę misję, czas.
Construction complete.
A jak wiemy, czas jest cenny.
Unit lost. Unit lost.
Więc chyba tak będę robił, jeszcze zobaczymy.
New construction options.
Okej.
Building.
Czas nabudować. Stworzyć trochę jednostek.
Building. Construction complete. New construction options.
Dobra. Piechotę mamy.
Construction complete. Building. Construction complete.
Gdzie to sobie postawimy? Może tutaj.
Construction complete. Building.
Nas coś atakują. Coraz mocniej. Czemu? No cóż. No bo taki jest wróg. A jeśli chodzi o mój kanał, to ponownie zauważyłem, że prowadzę dla Was dwie, trzy serie i jakoś ostatnimi czasy, no z odcinek na odcinek
Construction complete. Building.
zainteresowanie serią Infernal jest małe, wyświetlenia podobnie, komentarze tu już w ogóle spadły. Uuu, atakują nas. Czas pojechać obronić te harwestery. Co dalej?
Construction complete.
Seria Prince of Persia, też którą dla Was nagrywam. Sytuacja jest podobna. Mało tego, Command and Conquer Remastered. Najnowsza część. Może inaczej, nie część, tytuł. Nowość. Też zainteresowanie jest takie nijakie. Więc nie wiem, co się z wami dzieje. Daję nowości, to wy nic. Daję starsze gierki, to wy nic. Daję takie pośrednie, to wy nic.
Building.
To nie wiem, zdecydujcie się, jakie chcecie tytuły oglądać, czy w ogóle chcecie u mnie oglądać i uczestniczyć na moim kanale, pomagać mi, aby kanał rósł.
A propos tego rośnięcia.
Construction complete. Building.
No z waszej strony to jakoś tak słabo to wychodzi, bo zamiast te subskrypcje do góry u mnie iść, to ostatnio trochę spadły.
Construction complete. Building.
Z jakiego powodu nie mam pojęcia. Może dlatego, że mówię, jaki jest stan faktyczny. A może chodzicie do wielkich youtuberów albo tylko tych swoich znajomych, małych. Ciężko powiedzieć. Wasza strata, wasza sprawa. U mnie drzwi są otwarte. O tam.
Construction complete.
Możecie wyjść, nie wracać.
Building.
A ci, co zechcą, to zostaną, będą wspierać kanał i będą go wspólnie budować. No. A my tutaj oczywiście gadu gadu. Tworzymy jednostki. I dobra, zrobimy tak. Jak już będę miał taką konkretniejszą armię, to ja do Was wrócę i ewentualnie jak część mapy odkryję, żeby po prostu nie zanudzać Was, bo praktycznie w tej chwili wiele się nie dzieje.
Construction complete.
Ok, jestem już z powrotem. Armię jakąś mamy zrobioną, więc możemy mu powoli wjeżdżać do bazy i oczywiście atakować, by go zniszczyć.
Construction complete.
Ok, no to czas działać. Rozwalać mu te wieżyczki. Kolejna.
Unit lost.
Sporo ma piechoty ogniowej i rakietowej, niestety. Ale powinno nam się powieść. Trochę armii nabudował. Nie ma co ukrywać. Sporo.
Unit lost.
A ci czemu tutaj stoją? Przez to mogę przegrać.
Unit lost.
No właśnie. A oni gdzie się wycofują?
Unit lost.
To jest właśnie to A I przeciwnika.
Unit lost.
A właściwie też poniekąd tak jak się poruszają tutaj te pojazdy, nie mogąc znaleźć gdzieś dojścia, ujścia, to jeżdżą naokoło. Dobra. Jeden budynek, kolejny zniszczony. Kasiorka, żeby im nie szła. Rozprawimy się z nimi szybko. Uuu, buduję jeszcze wieżyczki.
Building. Airstrike ready.
O, airstrike mamy gotowy. Pokażę wam, na czym to polega. Choć już widzieliście.
Construction complete. Building.
Nie, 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 zaraz chłopaki. W to strzelajcie. Harvester.
Select target.
Dobra. Kolejne budynki mu rozwalamy. Z tą misją rozprawimy się jak najszybciej się da.
Construction complete. Building.
Pozbyć się wszystkiego. Moglibyśmy to przejąć, byłoby fajniej, ale to też jest poniekąd strata czasu. Dobra. Najważniejszy budynek mają rozwalony. Co, my nie mamy hajcu? No wiele to nie.
Construction complete.
Dobra.
Building.
Airstrike się robi. A my nie tracimy czasu i rozwalamy.
Construction complete.
No, sprzedał, bo wie, że już nie ma szans. Tutaj sobie obronę żeśmy całkiem spoko zrobili. No to niszczymy mu ostatni budynek i to powinno już być wtedy koniec tej misji.
Mission accomplished.
Wybieramy teren do zaatakowania. Ten czy ten? Niech będzie ten. Austria.
World news and opinion. Six critical items transmitted.
Ground and air skirmishes between N O D and G D I forces escalated today when N O D, reacting to recent G D I funding cuts, launched a full-scale ground attack against G D I troops in Africa.
G D I spokesman continued to deny rumors of continued weapons tests involving orbiting laser cannons capable of leveling entire armies in seconds.
Exclusive photos smuggled out of the World Tiberium Research Center show evidence of serious ecological consequences in Tiberium-rich areas. Whether these unusual effects on plant life have any relationship to recent reports of Tiberium poisoning in humans remains to be seen.
And the death toll so far, God only knows. This is Greg Burdett standing in front of what G D I terrorists have left of the Saint Olafsky Orphanage.
Don't look so surprised, Commander. And don't look around for your Eva. It can't help you now. Well, what shall we talk about, hmm? Your powerful G D I forces have been emasculated, and you yourself are a killer of children. Now, of course, it's not true. But the world only believes what the media tells them to believe. And I tell the media what to believe. It's really quite simple. Oh, there's your little pet. But now that I know where you live, Commander, it's only a matter of time. Were I in your shoes, I would spend my last earthly hours enjoying the world. Of course, if you wish, you can spend them fighting for a lost cause. But you know that you've lost.
Defense Condition Field Briefing. G D I equipment in Area eighteen is in urgent need of repair. This mission is of great tactical importance. Nod forces still threaten Salzburg. G D I needs to establish headquarters for rapid G D I deployment. Your mission: repair as many ground weapons, armored vehicles, and buildings as possible.
Okej, mamy kolejną misję, ale to już na następny odcinek. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!